Cześć wszystkim, tutaj zenciak, a może raczej Xnilex, ponieważ wbiłem, słuchajcie, mu na konto tabmc.pl i będziemy, słuchajcie, robili takie dymy, że to jest koniec. Będziemy sprawdzać adminów i tak dalej, więc jeżeli chcecie, żebym więcej włamywał się na konta adminów, to zostawcie wszyscy łapeczkę w górę, musi tutaj być 800 w górę, to nie wiem, odwalam coś naprawdę grubego i rozwalam cały serwer, ponieważ mam parę jeszcze sposobów, żeby włamać się na jakieś inne konta i tak dalej. Mam też nagrany jeden film na zapas, w razie czego jakby tutaj Nilex zmienił ten sposób i tak dalej i się generalnie skapnął, także generalnie oglądajcie do końca, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu szybko swój nick, to może rozdam wam jakieś nawet rangi na TabMC i możecie oczywiście subskrybować kanał z dzwonem. Macie to teraz na ekranie, klikacie ten sam czerwony przycisk tam na dole oczywiście. Mam nadzieję, że z dzwonkiem zostawicie tego suba i sorry za mój głos, bo jestem chory. No, także oglądajcie do końca i słuchajcie, idziemy robić dymy, także no. Dobra, żeby wam udowodnić, że to nie jest fake, to uwaga, na waszych oczach właśnie wbijam, słuchajcie, mam właśnie nick Xnilex, jestem właścicielem, jestem tutaj zalogowany i tak dalej, także słuchajcie, wbijamy po prostu do Megadropa i muszę sprawdzić, jacy są admini na serwerze i słuchajcie, musimy ich sprawdzić. Napiszemy, żeby wbijali na TeamSpeaka w tym momencie, ponieważ nie wiem, jakaś drama czy coś i generalnie będzie naprawdę grubo, także zostawiajcie wszyscy łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich akcji, bo to jest hit, to jest po prostu hit, także no, a pamiętajcie, że zresztą ja mam jeszcze dramę z Nilexem, więc mam nadzieję, że po tym odcinku nie stanie się nic złego, także trzymajcie się, cześć. Dobra, moi drodzy, pierwszą osobą na serwerze jest jakiś Kaliczu, dobra, tepniemy się do niego, okej, on jest tutaj. Okej, on chyba jest online, także zajebiście. Sprawdzimy go szybko, sprawdzimy go sobie i okej. Dobra, moi drodzy, sprawdzamy w tym momencie admina na serwerze TabMC. No nie wierzę, że to się dzieje. Wbij na TS. Dobra, piszemy do niego, że ma wbić na TeamSpeaka. Gracze w ogóle piszą XD, co jest w ogóle? Dobra, czekajcie, ja zaraz tutaj będę, idę szybko go mównąć, słuchajcie, na TeamSpeaku, bo na TeamSpeaku też mam rangę i naprawdę to jest niesamowite, to jest naprawdę niesamowite, to jest hit.
No, jaka sprawa?
Ten, halo, co ty odwalasz?
No.
Masz degrada, stary.
No.
Wiesz o tym?
O. A czego?
Bo widziałem, co odwaliłeś i widziałem, że dałeś faworkę jakiemuś ziomkowi.
O.
Więc, no sorry, stary, ale masz degrada.
Czyli mówisz, że faworka była dawana?
Ta, dawałeś faworkę. Nie no, poważnie ci mówię, jesteś w tym momencie, no banowany, no masz degrada, stary.
O, dobra.
Po prostu. Po prostu.
Dobra. No to pokczampy.
No pokczampik, pokczampik totalny, a co tam u ciebie, mordo?
A nie, no spoko, tam u ciebie co tam?
A dobrze, ej, a powiedz mi jedną rzecz. Generalnie mogę ciebie zostawić w administracji, jeżeli będziesz uczył ludzi Huzuni ustawiać. To mogę cię zostawić.
Huzuni ustawiać? Huzuni ustawiać, tak?
Ta, no.
A to do Kacorwina trzeba się zgłosić, to nie ja.
No właśnie tam Kacorwin tutaj też może zaraz wbić, bo mogę do niego napisać i też możemy tutaj z nim ten.
No to wołasz Kacorwina, ja normalnie o tak o z nim sobie duo robimy.
Ta. Dobra, stary, ale mam prośbę, nie?
No. No.
Nie mów nikomu tutaj, bo to jest włam na serwer i jak coś, to muszę ci dać bana na TeamSpeaku, żebyś w sumie nikomu nie powiedział, bo będę zaraz tutaj rozwalał wszystko, więc sorry mordo, ale no.
No. No. Spoko.
Siema.
<laughs> Także moi drodzy, co tu się w tym momencie stało, to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite. Zbanowałem właśnie admina. Dobra, szybko obczajamy, kto jest jeszcze na serwerze. Jest jakiś global moderator, także szybko go sprawdzamy i zobaczymy, co odwala. Słuchajcie, jeżeli chcecie naprawdę więcej takich odcinków, musicie pokazać, że chcecie po prostu. Musicie to pokazać właśnie, wiecie w jaki sposób. Dobra, ja do niego szybko napiszę. Piotr, wbij na TS. Masz przerąbane. Dobra, piszę mu, że ma przerąbane i generalnie będzie zaraz tyrany. Musimy go styrać jakoś. Halo.
Siemano.
Co ty odwalasz?
<laughs> Ciekawego, nic nie robię, wiesz?
Halo. Robisz coś? Bo muszę generalnie, potrzebuję pomocy przy pluginie testowaniu, wiesz?
No, git. W takim pluginie.
Pomożesz mi? Dobra, no plugin to jest, się nazywa Hacket. I generalnie on działa tak, że wbijasz na jakby niku jakiegoś admina, wpisujesz na lobby ukośnik Hacket i generalnie włamujesz się na konto.
To kliknij.
Działa, chyba działa, możesz sprawdzić też, bo ja testowałem i chyba działa, wiesz, mordo.
Spoko, sprawdzimy.
Sprawdzimy? Mówisz, że sprawdzimy?
Tak.
Dobra, dobra, stary, to fajnie, bo generalnie to nie wiem, czy wiesz, ale no nie wiem, ja słyszałem, co odwaliłeś ostatnio i masz degrada. <laughs> Wiesz?
No niestety.
Ej, chyba że możesz naprawić swój błąd i teraz zbanujesz jakąś randomową osobę na serwerze. Zbanuj sobie kogoś, no dawaj.
Chcesz zbanować?
Zbanuj, nie wiem, zbanuj na przykład pierwszego typa w topce. Zbanuj sobie, zbanuj go.
Nie zbanuję go. Nie zbanuję go.
No zbanuj go sobie, stary.
Nie, nie zbanuję go.
Zbanuj, czemu go nie chcesz zbanować? Czemu go nie chcesz zbanować, stary? Halo. Zbanuj se! No dawaj!
Nie zbanuję go.
Czemu nie zbanujesz? To dostaniesz degrada. Halo.
No niestety.
A, no to spoko, czyli chcesz degrada.
Nie będę psuł.
No spoko, nie ma problemu. Ja tutaj przejmuję serwer. Znaczy, no ja zawsze tutaj byłem właścicielem, jestem Xnilex, pamiętaj o tym.
Tak, wiemy, żartuję.
Jak coś, to masz bana tutaj na TeamSpeaku, ponieważ nie chcę, żebyś komuś powiedział, że zaraz rozwalę serwer, więc cześć. <laughs> Dobra, moi drodzy, następna osoba została zbanowana.
Hejka.
Ja się dziwię, że oni albo nie rozpoznają mojego głosu, albo nie wiem, myślą... Ja nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy to myślą, że to jakiś prank, czy co, ja serio się włamałem tutaj na serwer, o co im chodzi. Dobra, sprawdzamy, słuchajcie, następną osobę, będzie to ten Domin i mam nadzieję, że się jakoś to fajnie uda. Dobra, Domin, wejdź na test, to jest jakiś kurde support, więc zaraz zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Halo?
Halo?
Co tam u ciebie?
A, luz.
Jak coś, to masz degrada.
Czemu?
Bo musisz zbanować pierwszą osobę w topce, bo generalnie patrz, ja tylko dostałem takie informację, że konto pierwsza topka, nie? Ten Lionek, to jesteś ty na multikoncie i nabijasz na jakichś mulciakach i generalnie używasz swoich uprawnień do faworyzacji tego konta, więc musisz dostać degrada.
No. Nie, to nieprawda.
Albo zbanujesz pierwszą osobę w topce, tego Lionka, to swoje multikonto, albo po prostu dostajesz degrada i to jest poważna sprawa. Sorry, stary, no.
Ja nie mogę banować.
Nie możesz banować? A, no to już ci dałem opa, zaraz to może zbanujesz sobie, co?
Co mówisz?
No nie wiem.
No dobra, słuchaj. Nie wiem, czy wiesz, kim ja jestem. <laughs>
No wiesz, wiem.
No to kim?
Zenciak.
No właśnie. <laughs> Nie no. Ej, wiesz, że jesteś pierwszą osobą, która mi to w końcu powiedziała, bo nikt mi nie mówi. Nie wiem, oni jakieś dziwni są. Myślę, że to jakiś prank chyba. <coughs> Sorry, raka mam. Słuchaj, bo ja generalnie się włamałem na ten serwer. I mogę ci dać ten. Mogę ci dać tutaj opa i będziesz moją taką furtką awaryjną, że jeżeli to ja Nylex się skapnie, że dostanę bana, znaczy się dostanę bana i tak dalej, to będziesz mi tutaj pomagał. Co ty na to?
No dobra.
Serio? Zgadzasz się na to? Czy nie? Poważnie?
No mogę się zgodzić.
Czyli w razie czego to po prostu dasz mi tutaj ten rangę na moim koncie prawdziwym.
Tak.
A, no dobra, no to cię zostawiam i zaraz ci dam opa, jak skończę tutaj, bo nie chcę, żebyś przypadkiem, jak mnie oszukasz, to cię kurde zabiję. <laughs> Dobra, to siema. To nie mów nikomu, jak zobaczysz, że wszedłeś do kogoś ten, to cię od razu banuję, nie wbijaj do nikogo na kanał na TeamSpeaka.
No, dobra. A to nie mogę z nimi gadać?
Nie, nie możesz, bo tutaj ten, ja się boję, że im powiesz.
Nie, nie powiem, obiecuję.
Nie no, powiesz, nie idziesz tam do nich, elo. <laughs> Dobra, w takim razie spoko, okej, no, on... Mamy kurde swojego ziomka. Mamy swojego ziomka w administracji, chociaż wątpię, że raczej będzie tutaj spoko, ale dobra, niech będzie. Załóżmy, że mu wierzymy i nic nie odwali. Dobra, ja słuchajcie, mam pomysł, żeby jakąś totalnie randomową osobę sprawdzić. Ja bym sprawdził jakąś randomową osobę. Dobra, weźmy sobie na przykład tego. On będzie spoko, sprawdź bombiszonek i szybko go sobie sprawdzimy i zobaczymy, słuchajcie, jaka będzie jego reakcja. Dobra, piszemy, że go zapraszamy na TS-a. Niech sobie wbije, ciekawe czy zauważy, słuchajcie, jakąś różnicę głosu albo coś. Dobra, on nie chce wbić na TeamSpeaka, więc nie będziemy go tutaj męczyć. Nie wiem, kogo możemy w sumie sprawdzić. Sprawdzimy może jakiegoś innego ziomka. Dobra, halo, panie tutaj mądry, proszę tutaj. Czy on kopie na awku? Dobra, on chyba kopie na awku, ja bym coś... Ej, dobra, to będzie chamskie, co teraz robię, ale... Sorry. Dobra, co ja zrobiłem? Ej, on zginął! Przepraszam, panie tutaj gracz. <laughs> Generalnie nie chcę za bardzo psuć rozgrywki tutaj graczom, bo ja wiem, że oni tutaj raczej normalnie grają i tak dalej. No ale no niestety teraz przez przypadek to zrobiłem. Wiem, że też kupili jakieś rangi i tak dalej, więc nie chcę za bardzo robić dymów. Jakby z graczami, ale z adminami chętnie sobie coś porobię, ale możemy sprawdzić po prostu tego typa i nie wiem, coś mu ustawić. Dobra, następny ziomek to nie ma TeamSpeaka, no szału dostanę. Dobra, w końcu chyba znalazłem jakiegoś ziomka, Rakę i ty, sprawdzam go w tym momencie. Wbijaj na TS. Halo, proszę, kurde, wbić w końcu na tego TeamSpeaka. Jeżeli on napisze, że na TeamSpeaka, to go banuję. Naprawdę, zbanuję go, no obiecuję. I słuchajcie, mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek, bo jeżeli tak, to musicie stawić łapeczkę w górę i zasubskrybować kanał z dzwonem. Subskrypcja obowiązkowa, kurde, no. <laughs> W ogóle adminowi się nudzi, ziomek pisze, no na pewno się nudzi. W ogóle słuchajcie, jak oni wyzywają tego Nylexa, kurde, no Ja pierdzielę. Dobrze, że ja jestem zenciak. <laughs> Dobra, słuchajcie, mam pomysł. Napiszę mu wbij, to ja zenciak. <laughs> Napisałem mu, że jestem zenciakiem, dlatego żeby, nie wiem, może kurde coś zrobił, no nie wiem, że wbił. Ej, on pisze zenciak, tak, wbijaj na test. Napiszę mu, włamałem mu się na konto. Wbijaj tu. <laughs> Dobra, czekaj, co? No tak, wbijaj. Dobra, ziomek uwierzył już, dobra, może wbija na TeamSpeaka. Napiszę mu, dam ci faworkę. Dam ci faworkę, serio. <laughs> Dobra, może mu dam jakoś, no w sumie coś może mu dać. W ogóle postanowiłem, że sobie mogę sprawdzić jeszcze jedną osobę, więc zapiszę jeszcze do tej Klaudii, wbijaj na TS, tabmc.pl, masz 3 minuty. Osoba, której nie chce się wbijać. Czemu ludzie sprawdzani nie chcą wbić na TeamSpeaka? O co tu chodzi? Wbijaj, dam ci faworkę. Dobra, sprawdzę jeszcze następną osobę. No ktoś w końcu musi wbić na tego TeamSpeaka do cholery jasnej. Dobra, wbiła pierwsza osoba na TeamSpeaka i nawet wam pokażę, słuchajcie, że mam rangę na TeamSpeaku, także czekaj. Uwaga, słuchajcie, mówią go właśnie do siebie.
Halo.
Halo, masz cheaty?
Nie, nie mam.
Ja wiem, że masz cheaty, mordo. Dostajesz bana, bo widziałem, że miałeś cheaty, zresztą napisałeś na czacie, że masz cheaty, więc dostajesz bana, mordo.
Nie.
No.
Nie, nie, nie rób tego.
Co tam u ciebie?
Nie rób tego.
Co tam u ciebie w ogóle?
Wszystko dobrze.
Dobrze?
Siema, tak dobrze, siema zenciak.
Ja, no siema, siema. Dobra, generalnie masz 3 sekundy, żeby pobrać Huzuni. Już ci podaję, słuchaj linka. Napisz sobie na ten. Huzuni malti. Już ci podaję linka, proszę bardzo. O, malti tam w tle leciał. Proszę bardzo, masz tu link do cheatów Maltiego, pobieraj to szybko. Szybko! Pobieraj bo ban! Pobieraj bo ban, serio. Masz grać na tym serwerze na cheatach. I tyle ci powiem. No.
Dobrze, dobrze, ale fajnie.
I masz tutaj case'y na zachętę, żeby tutaj przypadkiem żebyś nikomu nie powiedział. Trzymaj się, stary. Nikomu nie mów.
Daj słuchawki, byku.
Dobra, także moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oglądajcie oczywiście następne filmy do końca. I mam nadzieję, że obejrzeliście ten. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu swój nick. Oczywiście łapeczkę w górę zostawcie, subskrybujcie kanał z dzwonem i nie wiem, następnym razem się wbije na konto, nie wiem, chyba mamy Nylexa. To, cześć, cześć.